Liliana! Leon!
Gotowa?
No. Gdzie pójdziemy?
Będziemy na plaży, to będzie moja kolej.
Gdzie pójdziemy?
Płyniemy tam koło tej żółtej bojki.
Ja patrzę do tyłu, jak ja coś będzie.
Leon, ty mów, gdzie są rekiny. Płyniemy w stronę gór. Tam widzę jakiś inny statek, jakiś inny samochód płynie, czerwony, widzicie?
Już sobie głębiej.
Brum, brum.
Coś mi to plama.
Ja kręcę normalnie, bo tak.
Ta plama samolot.
Wiem. Jakbyście umieli pływać, to by była woda czysta, to można byłoby skoczyć i pływać.
Idziemy tam, okej?
A ja widziałem taki jeden ze ślizgawką przedtem.
No ale...
Teraz Lila, spróbuj kręcić. Kręcisz? Dzięki, że mi pomagasz.
Ale jak mogę skręcić?
Jeszcze jedno kółko robimy. Lila, teraz tą stronę. Robimy kółko, skręcaj. Ktoś tam skuterem szybko jedzie, widzisz? Kółeczko. Co widzisz na plaży? Zjeżdżalnia tam jest, zobacz jaka duża. Zawracamy.
Dalej prawie.
Szybko bardzo płyniemy.
Ale...
Czekajcie, podpłyniemy tam, gdzie te jachty są.
Co to jest?
Zobaczymy, co tam jest. Okej. Widać tam jakieś rekiny?
Nie. Delikatnie.
Oj, oj, oj. Zaraz kapitan Lila będzie sterowała. Nasza kapitan Liliana. Liliana ma długie nogi. Czekaj, zrobimy kółeczko, żeby było widać całą panoramę dookoła. Gdzie jest plaża, Leonku?
Ma tam ludzi.
Ara!
Plaża, plaża! Gdzie jest plaża? Okej, płyniemy teraz. Zrobimy kółeczko. Dobra. Leon, nie wychylaj się. Kieruj, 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 skręcaj. Bo wlecimy w plażę.
Dawaj.
Dookoła tej niebieskiej popłyniemy, bojki, tak?
Ale nie wolno tam się.
Tam coś jest w wodzie, widzisz? Tam coś jest w wodzie, coś, coś czarnego pływa. Tu. Jakiś kij, jakiś kawałek drewna.
To.
Lilunia, gdzie jesteś?
No.
Lilusia, chcesz kierować? Zaraz ci dam.
Ale nie Dobra, lewo. Prawo jedziemy. Prawo. Prawo jedziemy.
No skręcam, skręcam, czekaj. Nie wychylaj się.
To jest taka woda.
Ale ty jesteś kierowca, super. Nigdy nie płynąłeś taką łódką, co?
Tak, to jest takie auto.
Wodne auto, nie?
Zajedziemy łódki. Skręć.